Witajcie. W tym e, filmie pokażę Wam, jak używać platformy Suno do generowania muzyki. Więc najpierw klikamy sobie na Create i omówimy interfejs. Na razie widzimy na górze tutaj liczbę kredytów. Każda generacja piosenek zabiera nam dziesięć kredytów. Suno generuje zawsze dwie piosenki. Tutaj mamy dwa tryby. Simple, czyli prosty, oraz Custom, gdzie możemy dostosować ustawienia zaawansowane. Tutaj wybieramy model. Radzę wybrać najnowszy. W płatnej wersji jest to V pięć. Tutaj wpisujemy Song Description, czyli opis piosenki. Możemy też kliknąć na ten przycisk, wtedy Suno automatycznie wymyśli nam opis. Tutaj dodajemy plik audio, na którym ma się wzorować. Może to być wasz głos, nagranie waszego śpiewu, instrumentu lub również może to być jakaś inna piosenka. Tutaj jest do dodania tekstu piosenek, ale w praktyce przenosi nas to do zakładki Custom. Tutaj zaznaczamy, jeżeli utwór, który tworzymy, ma nie mieć tekstu, sama muzyka. Więc stwórzmy coś. Dajmy takiego prompta i klikamy na przycisk Create. Jak mówiłem wcześniej, Suno generuje dwie wersje utworu. W trybie Simple zmienia też naszego prompta. A I samo go ulepsza, aczkolwiek te ulepszenie nie jest zazwyczaj korzystne.
Lights are flashing, spinning round. Feel the rhythm, hear the sound. Every heartbeat is the floor. Can't stop now, we want more. Hands up high, touch the sky.
Po prawej stronie widzimy wygenerowany przez Suno tekst. Widzimy tutaj takie znaczniki jak verse, pre-chorus, chorus. Znaczniki te służą do kontroli, jak ma się zachowywać tekst w danym utworze. Tutaj oznaczony jest wers, przedrefren i refren. O znacznikach powiem w dalszej części tego filmu. Przejdźmy do zakładki Custom, czyli tworzenia zaawansowanego. Mamy tutaj dwa dodatkowe przyciski, takie jak dodaj personę oraz inspiracja. Dodawanie persony służy do tego, że możemy domyślnie zapisać styl wygenerowanej piosenki i zapamiętać go, żeby na przyszłość można było tworzyć w podobnym stylu. Inspiracja służy do łączenia kilku piosenek i na ich podstawie generowania kolejnej. Styles. Tutaj opisujemy styl. Z tą różnicą, jak wspominałem wcześniej, Suno nam go nie zmodyfikuje. Opcje zaawansowane. Pole Exclude Style. Tutaj wpisujemy, jaki styl Suno ma wykluczyć. Przykładowo jest rock. Oznacza to, że w generowanym utworze nie będzie występować żaden element rockowy, czyli przykładowo gitara elektryczna. Pole Vocal Gender. Tutaj wybieramy, czy ma być to głos mężczyzny czy kobiety, male, female. Suwaki Weirdness. Niższa wartość tworzy bardziej stabilne generacje. Wyższa wartość robi bardziej kreatywne, ale są one niestabilne. Mogą brzmieć dziwnie, niepoprawnie, nienormalnie. Najlepiej zostawić gdzieś na środku, ewentualnie można poeksperymentować, zwiększając odrobinę tą wartość, ale raczej nigdy nie na sto procent. Style Influence, czyli jest to, jak mocno ma się sugerować Suno opisem stylu, który mu daliśmy. Tutaj wpisujemy tytuł utworu i do jakiej przestrzeni roboczej ma go zapisywać. Nie musicie tego ustawiać. Zapiszę bez przestrzeni. Wygenerujmy więc coś. Wprowadziłem tu tekst wyprodukowany przez A I i styl dałem Dance, E D M, High Energy, Electric Guitars. Ustawmy głos na żeński i kliknijmy Create. Oto co nam wygenerowało.
Zanim spotkałem cię, mój świat kolorów nie miał, gnał jak wiatr. Każdy kolejny pusty dzień był tylko jak bezbarwny cień. Nie czekał na mnie w domu nikt, aż po najcichszy blady świt. Aż jeden błysk w spojrzeniu twym rozpalił ogień w sercu mym. I zrozumiałem chwilę tę, że właśnie ciebie kochać chcę. Bo ty nadajesz sercu rytm, jesteś jak najpiękniejszy mit. Cały mój świat wiruje w takt, podpisaliśmy wieczny pakt. Dla ciebie bije.
Teraz już wiecie, jak szybko tworzyć disco polo. Omówmy inne istotne funkcje. Pierwszą jest cover. Ta funkcja służy do tego, aby zrobić cover dowolnego utworu. Może to być zarówno utwór utworzony w Suno, jak i wasz utwór, który załadujecie. Funkcja extend służy do rozszerzania danego pliku audio. Zauploadujcie dowolny plik, a Suno dorobi resztę. Pokażę na przykładzie, jak to działa. Mamy już tutaj załadowany kawałek utworu, który brzmi w taki sposób. Wybierzmy cover. Jako styl dajmy orkiestralny. Oto co nam wygenerowało. Z innych ważnych funkcji istotna jest Get Stems. Służy ona do tego, aby pobrać rozdzielone poszczególne ścieżki. Mamy tutaj dwie opcje do wyboru. All Detected Stems służy do pobrania dwunastu odseparowanych ścieżek, ale ma drogi koszt, dokładnie pięćdziesiąt kredytów, lub dwie ścieżki, wokal i muzyka. Wróćmy do sterowania utworem za pomocą tagów. Możemy tutaj umieszczać tagi w nawiasie kwadratowym. Wtedy Suno rozpozna, w jaki sposób ma wygenerować daną partię. Przykładowo ono rozpoznaje teraz, że kawałek tego tekstu ma wygenerować jako zwrotka, kawałek tego tekstu jako refren, czyli będzie to bardziej śpiewane dynamicznie. Istnieją także inne tagi, na przykład instrumental. Służy to do tego, aby dana partia została wygenerowana bez wokalu. Mamy tagi, które możemy umieścić. Tagi obsługujące strukturę, czyli intro, verse, refren, mostek, drop, outro, lub tagi sterujące wokalem, czyli wokalist, możemy ustawić głos męski lub żeński, zakres, harmonia, czyli głosy w tle, inaczej mówiąc chórki, efekty takie jak reverb, czyli pogłos, lub ton typu szept, sterowanie nastrojem oraz energią, tempo średnie, wysokie, niskie, tak samo energia lub nastrój. Czy ma być to melancholijne, czy wzniosłe, smutne i innego typu, typu rzeczy. Tagi sterujące instrumentami, pianino, gitara elektryczna, skrzypce. W taki oto sposób wygląda prompt z tekstem i instrukcjami sterowania. Najpierw zostanie wygenerowana sekcja intro, następnie zostanie zaśpiewany wers z średnią energią, następnie refren z wysoką energią. Potem mostek, tak to brzmi w praktyce.
Through the night, the echoes call. A silent storm begins to fall. Light the fire, feel the sound, rise again, never back down. We rise and fall and rise again.
Suno posiada również tryb studia, w którym możemy dowolnie sterować generowanymi już partiami, ale to omówię w innym filmie. To na tyle, na razie.